Zapraszamy do obejrzenia zapowiedzi męskiej i damskiej edycji wyścigu Strade Bianche, który odbędzie się już w najbliższą sobotę, szóstego marca. To jest kanał Naszosie T V. Zaczynamy. Wyścig Strade Bianche to jeden z najbardziej lubianych zarówno przez kibiców, jak i przez samych zawodników wyścigów w kalendarzu. Jego unikatowa trasa z szutrowymi drogami malowniczej Toskanii przyciąga przed telewizory wszystkich, a w peletonie trudno znaleźć zawodnika, który nie chciałby mieć swojego nazwiska na liście zwycięzców. W ubiegłym roku Strade Bianche otworzył przeorganizowany z powodu pandemii koronawirusa sezon World Tour. Odbył się pierwszego sierpnia w słonecznych i upalnych warunkach atmosferycznych. Zwycięzcą został Wout van Aert w wyścigu panów, zaś w rywalizacji pań triumfowała Annemiek van Vleuten. Prezentację rozpoczynamy od wyścigu mężczyzn. Panowie rozpoczną ściganie w Sienie, a dokładnie pod Fortezza Medicea i po przejechaniu stu osiemdziesięciu czterech kilometrów będą finiszować także w Sienie na Piazza del Campo, w starej i malowniczej części Sieny. Zawodnicy pokonają jedenaście szutrowych sektorów, które w sumie złożą się na sześćdziesiąt trzy kilometry jazdy po białych drogach. Finisz zaplanowano mniej więcej na godzinę szesnastą trzydzieści. Pierwszy szutrowy sektor pojawi się po przejechaniu jedenastu kilometrów, zaś ostatni zakończy się zaledwie dwanaście kilometrów przed metą. Będzie to Le Tolfe, wymagający odcinek składający się z kombinacji zjazdu, a później podjazdu, z maksymalnym nachyleniem sięgającym osiemnastu procent. Warto również odnotować, że na sześćdziesiątym szóstym kilometrze wyścigu kolarze zmierzą się z podjazdem Montalcino, który znalazł się na trasie tegorocznego wyścigu Giro d'Italia. Podjazd ten prowadzi po asfalcie, liczy cztery kilometry, a średnie nachylenie wynosi pięć procent. Jednak atrakcje w wyścigu Strade Bianche nie kończą się wraz z ostatnim szutrowym sektorem. Jak zwykle fascynujące będą trzy ostatnie kilometry, które rozpoczną się od zjazdu, a następnie droga zacznie się lekko wznosić, by szczyt osiągnąć na słynnej Via Santa Caterina, gdzie nachylenie sięga szesnastu procent. Jeśli do tego miejsca nie dojedzie bowiem samotny kolarz posiadający wystarczającą przewagę, by samotnie przekroczyć linię mety, to właśnie tam z pewnością obejrzymy decydującą rozgrywkę. Ale z drugiej strony na tych katorżniczych nachyleniach Starego Miasta w Sienie możemy obserwować spektakularne porażki, dramaty, odcięcia prądu albo skurcze, jak te słynne Wouta van Aerta. Szkoda tylko, że w Sienie zabraknie szalonych włoskich tifosi, którzy w tym roku z powodu lockdownu, który panuje w tym regionie Włoch, będą musieli obejrzeć wyścig przed telewizorami. Szczęściarzami są ci, którzy mieszkają na przykład przy Via Santa Caterina i będą mogli podziwiać rywalizację ze swoich okien. Teraz czas na przegląd listy startowej. W wyścigu pojawią się dwaj wielcy rywale, czyli Mathieu van der Poel i Wout van Aert. Tym, który z pewnością spróbuje ich pogodzić, będzie Julien Alaphilippe, który w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym pokazuje, że tęczowa koszulka mistrza świata rzeczywiście dodaje mu niezwykłej energii i skrzydeł. Dzięki niej Alaphilippe atakuje, ucieka, a nawet także pomaga w rozprowadzaniu swoich kolegów. Trasa Strade Bianche odpowiada charakterystyce Alaphilippa i z pewnością po raz kolejny w tym sezonie Francuz będzie chciał pokazać najlepszą wersję samego siebie. Wyścig Strade Bianche przyciągnął także Jakoba Fuglsanga, który wygrał wyścig Il Lombardia w dwa tysiące dwudziestym roku, a w zeszłym roku w Strade Bianche zajął piąte miejsce. Fuglsang z pewnością będzie chciał się zrewanżować i naprawić swój błąd, który polegał w tamtym roku na przedwczesnym ataku. W Strade Bianche pojawią się również kolarze, którzy na co dzień rywalizują w wielkich turach. Będą to między innymi dwaj zwycięzcy Tour de France, Egan Bernal, który wygrał Tour de France w dwa tysiące dziewiętnastym roku, oraz Tadej Pogačar, ubiegłoroczny zwycięzca. Egan Bernal obrał sobie w tym roku za główny cel wyścig Giro d'Italia i w związku z tym, że na trasie włoskiego Wielkiego Touru będzie znajdował się nie tylko podjazd Montalcino, ale także właśnie białe toskańskie drogi, to Kolumbijczyk zdecydował się na start w Strade Bianche, żeby sprawdzić, jak jeździ mu się po tego typu nawierzchni. Bardzo interesujące będzie też obserwowanie tego, jak ze Strade Bianche poradzi sobie Tadej Pogačar. Drużyna U A E Team Emirates oprócz Pogačara zabiera ze sobą Marka Hirschi oraz drugiego w ubiegłym roku Davide Formolo. W wyścigu pojawi się również Tim Wellens, który wygrał wyścig Etoile de Bessèges. Jak zwykle na początku sezonu reprezentuje wysoką dyspozycję, a na jego korzyść w sobotę może grać pogoda, bowiem według prognoz ma padać i ma wiać dość silny wiatr, a więc w takich warunkach Wellens czuje się jak ryba w wodzie. Jeżeli jesteśmy już przy drużynie Lotto Soudal, to warto też wspomnieć, że w wyścigu Strade Bianche sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy zainauguruje Tomasz Marczyński. Powodzenia, Tomek, i nie możemy się doczekać Ciebie na białych toskańskich drogach. Warto też wspomnieć o wielkim nieobecnym wyścigu Strade Bianche, czyli Peterze Saganie, który musi opóźnić inaugurację swojego sezonu z powodu przebycia zakażenia wirusem COVID dziewiętnaście. Wyścig kobiet. Wyścig Strade Bianche Women zainauguruje kobiecy sezon World Tour. Łączny dystans edycji pań wynosi sto trzydzieści sześć kilometrów a do pokonania zawodniczki będą miały osiem szutrowych sektorów, co daje w sumie ponad trzydzieści jeden kilometrów jazdy po białych drogach. Pierwszy sektor szutru zawodniczki pokonają na osiemnastym kilometrze, a ostatni, tak samo jak mężczyźni, kilkanaście kilometrów przed metą i będzie to Le Tolfe. Ostatnie kilometry wyglądają identycznie jak w rywalizacji panów, dlatego po raz kolejny będziemy oglądali piękną walkę kobiecego peletonu po uliczkach Starego Miasta w Sienie. Zawodniczki wyruszą na trasę już o godzinie dziewiątej dziesięć, zaś finiszować będą około trzynastej piętnaście. Na starcie zameldują się wszystkie drużyny World Tour, sześć drużyn U C I Women's Continental oraz osiem innych, które otrzymały na wyścig Strade Bianche dzikie karty. My najbardziej liczymy na Katarzynę Niewiadomą z drużyny Canyon SRAM, której wyścig Strade Bianche wydaje się odpowiadać idealnie. Zresztą o tym mówią same wyniki. Polka ma niezwykle dobrą passę w tym wyścigu, ponieważ na sześć dotychczasowych startów aż cztery razy stała na podium i trzy razy była druga. Kasia Niewiadoma zdecydowanie ma nierozliczone interesy z wyścigiem Strade Bianche i sama jest tego świadoma, bowiem w udzielonym przed wyścigiem wywiadzie powiedziała, że koniec z oglądaniem pleców rywalek, teraz podchodzi z jasną intencją wygrania wyścigu Strade Bianche. Trudno byłoby w to uwierzyć, gdyby Katarzyna Niewiadoma zakończyła karierę bez zwycięstwa w wyścigu Strade Bianche. Trzymamy mocno kciuki, życzymy powodzenia i oby wreszcie udało się ten wielki cel Kasi Niewiadomej spełnić. Ponadto lista startowa wyścigu kobiet prezentuje się równie ekscytująco jak w wyścigu mężczyzn. Poza Kasią Niewiadomą na starcie pojawią się między innymi Annemiek van Vleuten, Anna van der Breggen, Cecile Uttrup-Ludwig czy Elisa Longo Borghini. Zapowiada się naprawdę na bardzo ekscytujące ściganie także w wyścigu pań. W ogóle zatem zapowiada się na cały dzień, całą sobotę spędzoną z wyścigiem Strade Bianche. Podsumowując, wyścig mężczyzn to ponad trzy tysiące metrów przewyższenia, biorąc pod uwagę fakt, że tylko jeden podjazd jest dłuższy niż tysiąc metrów. Mówi to samo za siebie. Wymagający ondulowany teren z nieustającą sekwencją zjazd, podjazd, zjazd, podjazd, a do tego szutrowe drogi i jeśli jeszcze będą panowały niesprzyjające warunki atmosferyczne, to wygra naprawdę najmocniejsza zawodniczka i najmocniejszy kolarz. Trudno też w tym momencie omówić całą listę startową, ponieważ do wyścigu wciąż pozostaje jeszcze trochę czasu. Ponadto możliwe są pewne zmiany związane chociażby ze zdrowiem niektórych zawodników, zwłaszcza w czasach pandemii koronawirusa, ale już te nazwiska, które wymieniliśmy w tej zapowiedzi, zapowiadają bardzo ekscytujące ściganie.
Cóż, proszę więc przygotować sobie lampkę dobrego toskańskiego wina, zasiąść wygodnie przed telewizorem i cieszyć się tym unikatowym i przepięknym wyścigiem w kalendarzu, jakim jest Strade Bianche. Grazie mille! To był kanał Naszosie T V. Zapraszamy do subskrybowania, do polubienia tej zapowiedzi, jeśli się Wam podobała, i do zobaczenia w kolejnych materiałach.